Ełczanie, ruszcie kuper. Pod takim przewrotnym hasłem odbył się w Ełku biegowy happening. Tego typu imprezę zapoczątkował amerykański lekarz Kenneth Cooper, który w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku opracował wytrzymałościowe próby. Polegają one na dwunastominutowym nieprzerwanym biegu, który pokaże nam, w jakiej jesteśmy kondycji. Przebiegnięty w tym czasie dystans można sprawdzić w specjalnych tabelach, w których do każdego wieku przypisane są konkretne odległości. Wynik podany jest w pięciu kategoriach, od bardzo źle do bardzo dobrze.
Tabele wykorzystywane w sporcie, zarówno amatorskim, jak i wyczynowym. Każdy człowiek może się w tym momencie sprawdzić, przebiegając dany dystans w ciągu dwunastu minut i patrząc, spoglądając, jaki dystans w tym czasie przebiegł bądź przepłynął. My w tym momencie, akurat w dniu dzisiejszym, korzystając ze świetnej pogody i z tego, że mamy profesjonalny już obiekt, skoncentrowaliśmy się na bieganiu.
Zmierzyć się z czasem postanowiło sześćdziesiąt pięć osób. Część przed startem w tabelę zajrzała, inni nie.
Dwa kilometry. Tak. Dam radę.
Nie, nie sprawdzałam. Właściwie przyszłam tak o bez żadnego tam sprawdzania. Tylko chciało się zobaczyć, na ile się stać.
By sobie nie przeszkadzać, chętni zostali podzieleni na piętnastoosobowe grupy. Najmocniejsza była pierwsza. Skala Coopera kończy się na trzech tysiącach metrów, a najlepszy w tej grupie Sebastian Kosiorek przebiegł trzy tysiące sto metrów. Sporo było też wyników w okolicach trzech kilometrów i nikt nie liczył okrążeń w trakcie biegu.
Raczej tylko patrzyłem, żeby w miarę dobrze i kondycji mi wystarczyło do końca, bo jednak to długi bieg.
Od numeru szesnastego do trzydziestego.
Zawodowo biegłem na, tak zawodowo, na Spartakiadzie wodociągowej to tysiąc pięćset, no to mniej więcej znam swoje możliwości.
Oj, mamy troszeczkę trudniej. Będziemy musieli... Naklejamy z przodu, a nie na plecach. To taka informacja dla tych, którzy jeszcze nie przykleili numerów.
A tutaj to jednak trochę dłuższy dystans, dwa razy dłuższy.
To nam ułatwi wtedy sędziowanie.
E, dwa dziewięćset pięćdziesiąt.
Cooper opracował zestaw ćwiczeń obejmujących bieg, chód, pływanie i kolarstwo. Jednak to próba biegowa cieszy się największą popularnością, ale w Ełku to nie koniec testów według amerykańskiego lekarza.
Następną imprezę planujemy zorganizować w parku wodnym. Zasada bardzo podobna, płyniemy, płyniemy przez okres dwunastu minut i w zależności od tego, jaki dystans przepłyniemy, będziemy mogli zobaczyć, jak mocno zaawansowani jesteśmy, jeśli chodzi o pływanie.
Pływacki test w listopadzie.